Siedzi sobie, znaczy, na O L X-u, sobie patrzy, oglądam. I się kurwa patrzy, gówno się sprzedaje. dwadzieścia pięć kilo. Cena zajebista. Nowe. No to myślę, że przeczytam. Jeszcze ciepłe, tylko odbiór osobisty, niestety nie ma możliwości płatności gotówką. Ja pierdolę. Człowiek się gówno sprzedaje. M. Parku... Parkowski. <laughs> Ciekawe, czym on się handluje. Dzięki gównom. <laughs> M. Parkowski. Ja pierdolę. A wiecie co? Jebnie linka wam. Jak będzie aktualne, to się możecie. Jebnie linka w spód, jak będzie aktualne, to możecie jemu napisać, ile jeszcze zostało tego gówna. Pozdro.